Dzień dobry, witajcie. Dzień piąty, czas zacząć. Ja jestem bardzo wyspana. E, słoneczko świeci, pogoda jest piękna. Mój support tam jeszcze zastanawia się, co zrobić dalej, gdzie pojechać. E, pierwszy postój zaplanowaliśmy w Białej, to jest dwadzieścia kilometrów z miejscowości Krąg. Ja startuję z miejscowości Krąg. E, tak jak Wam wczoraj mówiłam, ominęłam mały kawałeczek, sześć kilometrów, ale tylko dlatego, że wyznaczyłam go dokładnie granicami województwa, a już wiem, że w tych miejscach nie ma drogi. I teoretycznie do miejscowości Krąg miałam dotrzeć tędy, w związku z czym tu <laughs> kawałek drogi już jest, w związku z czym tu staję i kieruję się na Buczyno, a Wam wszystkiego najlepszego życzę i pamiętajcie, że poniedziałki zaczynamy zazwyczaj z Zacznij tydzień z Wiolką, a to oznacza, że macie się poruszać. Proszę zrobić rozgrzewkę, a ja lecę dalej. Dzisiaj będę biegła do dwudziestej. W planie teoretycznie niecałe siedemdziesiąt kilometrów, żeby dotrzeć do pierwotnego, em, miejsca noclegowego, noclegowego, które jest zaznaczone na mapie, e, na tej rozpisce. Jeżeli dam radę, polecę dalej. Ale zobaczymy, jakie będą tutaj przewyższenia, bo tu już zaczynają się górki. <laughs> Cześć Grzesiu, też miłego dnia życzę. Przepraszam. E, mnie nudna będę, znowu nic nie boli, <laughs> więc jest super, a mój support już odjechał. Kieruje się nad jeziorko, a ja lecę się rozgrzać, bo w tych ciuchach trochę mi zimno na razie jeszcze. Jest mało stopni, ale słoneczko świeci, niebo bezchmurne. Szykuje się piękny, cudowny dzień. To mam zasięg. Jak będę miała zasięg, będę robiła relację co dziesięć kilometrów. Jak się nie będę odzywać, patrzcie na sezo, jeśli ono się przemieszcza, to znaczy, że ja biegnę, tylko po prostu nie mam zasięgu. Buziaki.